Cześć, siema, ja jestem Gawwik i wielki powrót, tak, wielki powrót. Generalnie wielki powrót planowałem serią z tej oto gry, dziewięćset pięćdziesiąt jeden godzin, nie wzięło się znikąd. No ale patrząc wasze komentarze, że jednak Gothic i tak po dłuższym zastanowieniu, no na moim kanale pierwszy był Gothic, więc powrót w dwa K osiemnaście wymaga, żeby to był Gothic, ale w takim lepszym stylu. Ale najpierw zanim zaczniemy nagrywać Gothica, musimy sprawdzić, czy w ogóle się do tego nadajemy. W ogóle zobaczcie, jaką zajebistą tapetę mam. Yy, No i taka zagadka, z czego będzie <laughs> seria, ale na razie musimy sprawdzić, czy jesteśmy godni nagrywać Gothica. Żeby to sprawdzić, rozwiążemy sobie testy. Matko, jak w szkole. Mam tutaj dwa przygotowane testy. Jeden, mam tutaj autora, yy, Memes My Life. Drugi, starszy test, mister Zgredek. Zgredek. Dobra, <clears throat> nieważne. <clears throat> Tam jak słuchacie, jeszcze jestem trochę chory. Yy, więc trzeba najpierw się wyleczyć. No i dobrze, sprawdźmy, czy jesteśmy w ogóle godni nagrywać Gothica. Yy, muzyczka, która nam przygrywa, to jest soundtrack z Gothica trzy, już jest zajebisty, no i nie będzie głucho. Dobrze, więc przejdźmy od razu do testów. Yy, quiz wiedzy o serii Gothic. Yy, Memes My Life. Ile jest w klasztorze na Khorinis arcymagów ognia? O, powiem ci, że z grubej ruby dałeś to, przyjacielu. Hmm. Wielka trójka, to jest trzech. Yy, I chyba jeden jest na dole, ten co pilnuje przejścia tam do alchemii, więc czterech. Tak, dobrze. Jak nazywali się najemnicy, którzy napali na farmę Akila? O, zajebisty szczegółowy test. Eee, Errol, tak, to na pewno odpada, bo Errol to był jeden z, far, z farmerów, a Serpentes i Ulthar to chyba magowie ognia. Jest chyba Alvarez i Edgardo. Dobrze, jeszcze, jeszcze coś pamiętam. Możemy nagrywać Gothica, chyba. <laughs> Co to za postać? <coughs> Co kurwa? W ogóle jej nie pamiętam. O matko, już wiem, wiem, czego to jest pytanie. Pamiętajcie, prawdziwy fan serii Gothic nie gra na kodach, więc automatycznie ja mam prawo tego nie wiedzieć. No chyba, że ktoś bawił się Machinimą. W ogóle taka śmieszna historia. Kiedyś się bawiłem Machinimą, nawet jeden odcinek grałem. To jest w ogóle śmieszna historia. To jeszcze pamiętam e, sytuację, kiedy popularny był mm, Galanonim, jego twórczość. No, umówmy się, każdy prawdziwy fan Gothica zna Gothica kontynuację alternatywną. Eee, właśnie na tej podstawie kiedyś chciałem zrobić kroniki z Gothica dwójki, nawet jeden odcinek nagrałem, no ale dobra, to historia na kiedy indziej. Kto to może być? Rockefeller nie. Ten chyba też nie. O, te dwie.
Item Hoshi albo Story Helper. <coughs> Story to jest historia, pomoc, więc nie wiem, czy to też... Chyba item. On chyba będzie od itemów. Bo ta trójka, jak już się chyba przyzwie, będą miały twarz Beziego. A dlaczego item Hoshi miałby nie mieć twarzy Beziego? Kurde, nie wiem. Raczej stałem na item Hoshi. Tak, o, dobrze. Następne zdanie. Oho, w Gothicu trzy nad obozem Kurta, paladyna dezertera i jego bandytów niedaleko Bragi znajduje się wzgórze, na które prowadzi wysoko położony kamienny most. Co się tam znajduje? O kurde, ale pytanie. Grupa asasyna i jego ekwipunek, namiot koczownika i przedmioty na ulepszenie postaci, Easter egg Diego. Uuu. <clears throat> Na pewno nie będzie Easter egg Diego, ponieważ Easter egg Diego jest takie ukryte zadanie w Mora Sul. Yy, znaczy, że trzeba go zabrać z tej Bragi nam do Mora Sul i wtedy się odpala takie ukryte zadanie, punkt doświadczenia dostajemy. Więc to na pewno nie. Grupa asasyna i jego ekwipunek. Tego w ogóle nie pamiętam. Yy, namiot koczownika i... <coughs> Słyszycie. Lepsze jest to, że nie palę papierosów. Namiot koczownika i potiony na ulepszenie postaci. Tak, to chyba będzie ten namiot koczownika i to chyba nawet jest związane z zadaniem dla buntowników z Nemory, że oprócz właśnie tych potionów na ulepszenie postaci, tam jest, są też skrzynki z zaopatrzeniem. I to chyba będzie o to chodziło. Grobu asasyna nie pamiętam, a to pamiętam. Tak, dobrze. Dobrze. Jak nazywał się Parlan? Hmm. Parlan to ten jego mość. <coughs> Jeżeli zbyt długo nie będzie odcinków, to znaczy, że umarłem. <laughs> Jak był nazywany Parlan? Parlan. Przyszły arcymag, ojciec arogancki pyszałek. Nie wiem. Znaczy tak, na pewno nie przyszły arcymag. To jestem w stanie już wyeliminować. Bo to mi się w ogóle nie kojarzy. Znając Gothica to albo ojciec, albo arogancki pyszałek. Bo tam... Zaraz, zaraz, zaraz. A ty aroganckim pyszałkiem to nie był ten nowicjusz, co on myślał, że będzie magiem? Chyba ojciec. <coughs> Dobra, stawiam na ojca. Hmm, dobrze. Kto był największym wrogiem Regisa? Regis, Regis, Regis. A zaraz, to nie jest ten... To już chyba bez patrzenia, Valentino?
Lord Hagen na pewno nie. Na pewno nie. Nawet Valentino, tak. Jakie, jak jesteśmy w stanie spotkać morskie potwory? Nie no, naprawdę. Nie czy... Pływając za daleko od portu, tak. Wypływając za daleko od obozu piratów, tak. Obie odpowiedzi są poprawne. Oczywiście to jest też taki nawet easter egg, tak. Yy, że te morskie potwory atakują, jak wypłyniemy. No jakoś trzeba usunąć bariery, tak. Jak wcześniej miał się, a, jak wcześniej miały się nazywać barierowe ścierwojady? Demoniczne ścierwojady, zmutowane ścierwojady, ścierwojady z <laughs> zatwardzeniem. <coughs> Nie mogę się śmiać. Eee, dobrze. Eee, to jest ciekawostka też, taka jeśli chodzi o serię Gothic. Eee, a propos serii eee, Gothic Sequel, nieopublikowanego dodatku od Pirania Bytes do Gothica jeden. Eee, tam miał być dość mocny motyw właśnie tych demonów, miała być nawet gildia demonów, więc obstawiam, że to miało być demoniczne ścierwojady. Ale ścierwojady z zatwardzeniem też są, brzmią <laughs> zajebiście. Tak, demoniczne, dobrze, czyli to jest ten. Czy w Gothic jeden występuje sędzia? O! Nie, tak. No i teraz pytanie, co autor tego pytania miał na myśli, bo jako postać w Gothicu jeden nie spotkamy sędziego. No nie ma takiej opcji. Ale yy, sędzia występuje w intrze, jeżeli ktoś oglądał, a myślę, że każdy oglądał. Jako tak to w intrze występuje. Spotkanie nie spotkamy w intrze. Jest w ogóle w intrze też jest ten mag, który nam daje to pismo, to jest arcymag ognia Pyrokar. Też taka ciekawostka. Oni w grze de facto nie występują, ale w intrze są. Teraz co miał na myśli autor? Na zdrowy rozsądek, ktoś musiał podłożyć tym postaciom głos. Sam Pyrokar w Gothicu dwa nam mówi i w Gothicu jeden, że ma skądś pamięta, ale nie wiem skąd, więc obstawiam, że tak. No i to jest dobra odpowiedź. Ale mówię, to jest pytanie trudne, podchwytliwe, bo to różnie można to interpretować. W Gothicu dwa jest sześć rozdziałów. No nie no, w Returningu jest siedem. <laughs> Który z nich to rozstanie? Eee, szósty to jest dwór Irdorath. Piąty. Tak, piąty, piąty. Yy, no nawet na zdrowy rozsądek można wziąć. Jeżeli szósty to jest dwór Irdorath, jeżeli tylko to pamiętamy, no to rozstanie rozstajemy się z łzą, rozdział piąty. Za co orkowie prześladowali Ur-Shaka w celu zabicia go? Nawet przy pierwszym spotkaniu tak. Za zabicie swojego mistrza, za uwolnienie swojego przyjaciela z ich niewoli, za nieprzyjęcie wiary w Kruszaka, za niechęć do Za niechęć do jego obowiązków? Głupie to jest. Nie, no to oczywiście za nieprzyjęcie wiary w Kruszaka to nawet y, Urszak nam mówi, to jeszcze pamiętam dość dobrze. To w Gothic dwa wręcza nam runę do Xardasa. Lee, Vatras, Lester. Nie, no to jest... Lee jest na farmie, więc nie może się ruszać, jest przywódcą frakcji. Vatras siedzi w mieście, więc oczywiście, że Lester. <clears throat> Co to w ogóle za pytanie? Podczas pobytu w Górniczej Dolinie jako paladyn, który paladyn oskarża nas o zdradę, jeśli otworzymy bramę do zamku. Garon, Parsival, Orik. Garon siedzi na e, stołku Gomeza, więc nie. Orik albo Parsival. Chyba Parsival on był takim główniejszym. E, on stał tam, gdzie ci magnaci z Gothica jedynki. Więc Parsival. Tak, no i to on, dobrze. Jeśli uwolnimy Gorna z więzienia, co otrzymujemy od niego w prezencie? Średnią zbroję najemnika, broń, długi, dobry miecz, runę teleportacyjną do zamku. Runę na pewno nie. Chociaż może nie wiem. Hmm. E, znaczy tak, jeżeli jesteśmy po stronie najemników, to na pewno dostajemy tą średnią zbroję najemnika, ale co w sytuacji, kiedy jesteśmy magiem albo strażnikiem miejskim? Tego nie pamiętam. Tak, runy na pewno nie dostajemy, bo ją można znaleźć w dwóch miejscach. Jedna... Dupa, tam się pomyliło. Jest yy, runę teleportacyjną do zamku znajdujemy w zamku, konkretnie w klasztorze Magowania, tam gdzie siedzi Milten. Yy, broń, długi, dobry miecz. Gorn nie ma żadnej broni przy sobie, przy pasie, więc skąd miałbym mógł znaleźć? Dostajemy średnią zbroję najemnika. Dobrze. By dostać się do Jharkendaru, musimy odnaleźć wszystkie ornamenty do portalu. Od kogo dostajemy ostatni ornament, który jest oznaczony na mapie? Otrzymujemy od Cavalorna, dostajemy go od Paladynów, został skradziony przez gildię złodziei. Dobrze. Ten ornament jest normalnie, on jest w lesie, tam idziemy z, Le z Laresem. Yy, tak, pokonujemy strażnika kamiennego i zdobywamy ornament. Ten ornament też musimy sobie sami zdobyć, tam, pamiętam, to jest upierdliwe, bo chłopi, którzy się tam kręcą, walczą i często wzdychają. Jest to upierdliwe. Ten ornament za farmą Lobarta nie ma, yy, więc tutaj będzie od yy, Kawalo nam pomaga nam zdobyć, daje nam informację, więc tutaj od yy, paladynów oczywiście. Konkretniej chyba od Lorda Hagena, ale nie jestem pewien.
Zgody jakich myśliwych potrzebujemy, by wkroczyć do Normaru w Gothic trzy? O kurde, pytanie z Gothica trzy znowu. Um, Marika i Elbora, Tomasa i Wilsona, wszystkich imiennych orków. No, to już akurat odpada, bo zgody jakich myśliwych. Więc tutaj na pewno nie orkowie. A, Tomasa i Wilsona, dlatego że Marik jest przywódcą najemników z Montery. Więc Thomas i Wilson, dobrze. Gdzie znajduje się ukryta notatka od twórców Jarkendarze? O. Na drzewie na bagnach, w kanionie na samochodzie, w gaciach Grega. Nie. Dobra. Mm. Na pewno nie w gaciach, chociaż kusimy, żeby zaznaczyć. W kanionie na samochodzie, na, ba na drzewie na bagnach. Któraś z tych dwóch odpowiedzi, nie jestem akurat w tym najlepszy. Hmm. Ten samochód jest chyba czerwony, sądząc po zdjęciu nie ma tutaj czerwonego nigdzie, więc raczej na drzewie na bagnach. Chyba że autor specjalnie zamazał, żeby nas zmylić. Nie, myślę, że autor nie był, więc tutaj bagna pasują. Dobrze. Jak nazywał się twórcy muzyki do całej serii Gothic? Naprawdę. Każdy prawdziwy fan musi to wiedzieć. Kairo znowu. A jakby inaczej. Jakiego ubrania nie, na, nie możemy dać... A, to jest ten pustelnik. Przepraszam, nie przyczemieniał, niech sobie języka łamać. Ubioru bandytów, płaszcza poszukiwaczy, możemy mu dać wszystkie ubrania. To jest śmieszne, możemy mu dać ubranie pirata, ale już bandyty nie. Więc tutaj bandyty. Jak ochrzczono statek Jorgena? Eee, Emilia, Magdalena, Wiktoria, nie wiadomo. Hmm. Hmm. To był statek i ten statek był wielorybnikiem. No do połowy wielorybów czy coś tam. Na pewno nie Melina. I on mówił nazwę, więc Magdalena albo Wiktoria. Wiktoria zwycięstwo. O, Magdalena. No dobra, pomyliłem się. I na koniec. Jakie imiona nosili czterej najlepsi przyjaciele Bezimiennego? Diego, tak, Gomez, za to, że go zabijamy, nie? Lester, Milton, Gon, Diego, dobrze? Mario, no, proszę, szanujmy się. I Paladyn. Znasz ten świat świetnie, bez żadnych...
Bez żadnych skaz lub dobra robota. Świetnie, jestem paladynem. Dobra, film trwa już czternaście minut, więc przechodzimy szybko do drugiego testu. Jak nazywał się pierwszy strażnik, którego widzimy, widzieliśmy krótko po rozpoczęciu naszej przygody w Gothic jeden? O, fajnie, że tutaj są zdjęcia. Pacho to jest nie, Bloodwyn nie. Oczywiście, że Ore. Jak nazywał się szkodnik z nowego obozu, który kazał nam podwinąć mapę od Grahama? Nie, nie, Ranford, oczywiście. Jak nazywał się kopacz, który trafił za barierę za morderstwa, które wydarzyły się w nocy? Huno jest spokojnym kowalem, Kyle to jest ten narwaniec od chaty z dwoma drzwiami, Herek. Wymień trzech wojowników, którzy walczyli na arenie. Karim, Gorna Hiskirgot, Iberio! <laughs> Nie no, oczywiście, że pierwsza odpowiedź. Ile obozów, ile było obozów w kolonii karnej? Wszystkich! O! E, trzy główne obozy. Yy, Kocioł, czyli ta wolna kopalnia. Tam był, to też jest obóz. I obóz zabije ten telefon yy, bandytów. Stara kopalnia nie jest yy, obozem. Dobrze, już wyciszam, przepraszam za telefon, więc pięć obozów. Jak nazywała się broń, która pozwalała bezpiecznie zbliżać się do orków? Oczywiście, że Uriziel. Pamiętacie, jak uderzacie Urizielem, to podpalamy wszystkich orków, więc Ulumulu. E, co? Ile było magów ognia i magnatów w starym obozie? O, już szybko liczymy. Dziewięciu. Który szkodnik w nowym obozie zajmował chatę najemników? Oczywiście, że krzykacz. Jak nazywał się myśliwy z nowego obozu? Niedaleko nowego obozu. Mordrak jest w starym obozie, Rosco pilnuje Laresa, Aida. Kim był Horacy przed wrzuceniem do bariery? A, to jest ten ryży, czyli on był kowalem. Yy, on odpowiada też nam historię, że trafił do kolonii, bo po prostu za mocno go walnął, nie był wtedy i mówi nam wtedy, że był kowalem. Ile było magów wody w nowym obozie? Mówmy się, że sześciu. Oczywiście, że sześciu. Hello. Yy, jak nazywał się wysłannik z obozu bractwa, który zaprowadził Bezimiennego do obozu bractwa? Co, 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 co? Jak nazywał się wysłannik z obozu bractwa, który zaprowadził Bezimiennego do obozu bractwa? Perwes albo Taran. Taras. Perwes. Perwes, dobrze. Jak nazywał się strażnik świątyni, który ostrzegł nas przed wężami łowionymi? Co kurwa? Skąd ja mam to wiedzieć? Gornadark czy Gornaran?
Ten na pewno nie. Któryś z tych dwóch. Rano. Uff, dobrze, ale powiem szczerze, strzelałem tutaj. Nie wiedziałem. Gorna Kasz, tutaj on jest w starej kopalni. Oni są tylko w obozie bagn- na bagnach. Więc ja akurat strzelam, tu się przyznaję. Jak nazywa się kowal w obozie bractwa? E, oczywiście, że Darion. Ten nam daje... Nie. Melvin to jest ten z obozu, ze starego obozu. Joru to jest ten od ziołka, co naucza. Darion, dobrze. Który z tych balów to bal Tondra? Co kurwa? Dobra, będę strzelał trójkę, ale tutaj mówię strzelam. Totalnie nie mam pojęcia. No nie, akurat dwójka. Dobra, tu się wywaliłem. Czy Gorna Tot stał niedaleko Kor Angara? Tak, nie. Tak. Mm, on jest wtedy zdziwiony, że rozmawialiśmy z Kor Angarem, możemy go fajnie wkręcić. Jak nazywał się uczeń Cor Kaloma? Nyras czy Kane? Zdecydowanie Kane. Taki jąkała jest chyba, jeśli dobrze pamiętam. W którym akcie stary obóz zamknął bramy i zaatakował każdego, kto nie należał do tego obozu oraz zaatakował bezimiennego. Yy, czwarty Xardas, starożytna magia. W czwartym, kiedy musimy znaleźć Xardasa. Wtedy Saturas yy, w starożytnej magii szukamy kamieni ogniskującej i tak dalej. I później jak już wszystko kamienie mamy i magiczną rudę i chcą sobie zrobić magię wody z tego użytek, to wysyłają nas właśnie do magów ognia i wtedy się dowiadujemy, że oni zginęli, czy rozdział czwarty Xardas. Jak nazywała się broń, którą Bezimienny musiał naładować rudą? Oczywiście, że Uriziel. Co to za pytanie? Ile serc Bezimienny by zabić śniącego, wygnać z tego świata? I to było pięć serc. Za co wrzód trafił do kolonii karnej? Gwałt, pedofilia, zoofilia. Za bardzo lubię zwierzęta. Zaraz, a gwałt, pedofilia to nie to samo? <laughs> Nie no, zoofilia, on sam, no, znaczy to jest chyba taki bardziej easter egg, nie wiem, czy to jest potwierdzone. Ale on też właśnie sam nasuwa nam, że też za bardzo lubi zwierzęta. Więc myślę, że tym się kierował, ale nie jestem pewien. Tak, i oczywiście jestem mistrzem, czyli dwa testy zakończone. Jeden jako mistrz, drugi jako... Gdzie jest ten paladyn mój? O, jeden paladyn, drugi mistrz. No w każdym teście wywaliłem się przynajmniej raz. No to dobry wynik, no. Czyli możemy Gothica nagrywać, dobrze. <laughs> I z krótkiego filmu zrobiło się dwadzieścia minut. Matko, mam nadzieję, że ktoś będzie chciał to oglądać. Z mojej to, strony to wszystko. No i widzimy się w innych ciekawych filmach. No i trzymajcie się, cześć, do usłyszenia.